Rozdział 20. Mrok zaczyna się rozpraszać. Zajęci rozmową podeszli do samochodu Charliego. Ja po prostu tego nie rozumiem, odezwał się szef bezradnie. Och, w tym względzie jesteśmy podobni do siebie jak dwie trzciny na brzegu rzeki, odpowiedział Chen zamyślonym wzrokiem. A więc to Tarnaverro obalił pana na ziemię, ale dlaczego? A dlaczegoż by nie? Może po prostu chciał wypróbować swą siłę? Ach, przecież sam powiedział panu o liście w nadziei, że jeden z was dwóch mógłby go znaleźć, a w chwili, gdy list się pojawia, przewraca pana jednym uderzeniem i zabiera panu list? Bez wątpienia pragnął najpierw przeczytać go sam. Szef potrząsnął głową. Ale to niezrozumiałe. Zupełnie dla mnie niezrozumiałe. Kradnie Jamesowi cygaro, biegnie, rzuca je w piasek pod oknem pawilonu. Pisze list do Van Horna i posyła tegoż bez powodu do biblioteki. On, ach, co właściwie on jeszcze <laughs> zrobił? Być może zamordował Sheila Fane, podsunął Charlie. Ach, wydaje mi się, że to bardzo możliwe, ale mimo to posiada nadal świetne alibi. Szef spojrzał na zegarek. O, słusznie. Zajmę się jednak tym alibi o 5:30, jeśli ci starsi państwo zjawią się punktualnie, jak przyrzekli. A co pan teraz zamierza? Myślę, że przyjadę do pana, by być obecnym przy tym przesłuchaniu. Tylko przedtem chciałbym się jeszcze zatrzymać przed biblioteką. A tak, tak, naturalnie. Proszę jednak przyjść jak najszybciej. Przypuszczam, że dojdziemy razem do jakiegoś rezultatu. A do jakiego? Spytał łagodnie Chen. O, Bóg to wie, bo ja nie, odrzekł szef z westchnieniem i pośpieszył do swego wozu. Dochodziła godzina 5, ulubiona na Waikiki pora kąpieli. Chodnikiem płynęła nieprzerwana fala pięknych dziewcząt w lekkich sukienkach plażowych i muskularnych, opalonych mężczyzn w kąpielówkach. A tak, inni ludzie mają czas, by używać życia, westchnął Charlie. Tylko nie ja.
Odkrycia zrobione dzisiejszego popołudnia zupełnie zbiły go z tropu i musiał użyć całej swej orientalnej umiejętności panowania nad sobą, aby nie zgubić właściwego kierunku dalszego śledztwa. Tarneverro, który tak wyraźnie zaznaczył, iż najgorętszym jego życzeniem jest wspierać go w poszukiwaniach mordercy Sheili Fane, utrudniał śledztwo już od pierwszej chwili. Śniada twarz wróżbity z głębokimi, tajemniczymi oczami narzucała się bezustannie jego myślom podczas jazdy do miasta. Zatrzymał się przed biblioteką miejską i spytał, czy może zobaczyć się z dziewczyną mającą dyżur w czytelni. Bibliotekarka zjawiła się zdenerwowana i pełna oburzenia z powodu porannego wydarzenia. Nigdy już nie pozostawi niczego na stole, lecz japoński boj, którego obowiązkiem było układać książki na półkach, miał właśnie dzień wolny. Przypominała sobie naturalnie Van Horna, którego znała z filmów. Czy dziś przed południem byli w czytelni jeszcze inni ludzie zwracający na siebie uwagę? Dopytywał się Charlie. Dziewczyna zastanowiła się. O, tak, zapamiętała sobie szczególnie jednego. Był to bardzo osobliwy człowiek. Zwróciły jej uwagę szczególnie jego oczy. Gdy na żądanie Chena opisała mu dokładnie owego gościa, nie miał już żadnych wątpliwości co do jego osoby. Czy zauważyła pani, że przeglądał rocznik, który aktor pozostawił na stole? Nie, przyszedł tuż po odejściu pana Van Horna i został tu przez całe przedpołudnie, przeglądając różne dzienniki i magazyny. <laughs> Robił nawet takie wrażenie, że jakby nie miał co spocząć z czasem. A kiedy odszedł? No, nie wiem, był jeszcze, gdy właśnie wychodziłam na obiad. A tak, przytaknął Chen. Tak sobie właśnie pomyślałem. I sądzi pan, że to on uszkodził ten rocznik? No, co prawda nie mam żadnego dowodu, obawiam się też, że nie uda mi się go zdobyć. Lecz jestem pewny, że to on był osobą, która zniszczyła ów rocznik. Och, chciałabym go widzieć w więzieniu, powiedziała dziewczyna z oburzeniem. Charlie wzruszył ramionami.
Mamy dość podobny gust. W każdym razie bardzo dziękuję za niezmiernie ważne informacje. Pojechał szybko do siedziby policji, gdzie zdążył jeszcze usłyszeć ostatnie słowa rozmowy telefonicznej, którą jego szef, widocznie bardzo podrażniony, z kimś prowadził. Nie, nie, jeszcze nic! Gwałtownym ruchem odłożył słuchawkę telefoniczną. Och, na miłość boską, Charlie, ci ludzie zaszczują mnie chyba na śmierć. Cały świat nagle chce wiedzieć, kto zabił Sheila Fane. Dziennik poranny otrzymał przeszło 100 telegramów. No, a więc co udało ci się odkryć w bibliotece? O, zaraz, ko chwila. Znów zadzwonił telefon. Odpowiedź szefa była krótka i ostra. A to był Spencer, objaśnił, odwieszając słuchawkę. Pojęcia nie mam, co się dzieje z tymi chłopcami. Są zupełnie bezradni. Żaden z nich nie może odnaleźć nawet śladu tego przeklętego Beachcombera. To dla nas rzecz ogromnej wagi. Charlie, on był przecież wczoraj wieczorem w owym pokoju. Charlie skinął głową. Trzeba go koniecznie odszukać. Jestem dość zajęty, lecz widocznie będę zmuszony sam się nim zająć po skończeniu rozmowy z tą parą. O tak, tak, słusznie. Tak chyba będzie najlepiej. Pójdzie pan kontynuować śledztwo, gdy tu skończymy. A o co to pytałem? A tak, o bibliotekę. A co panu udało się tam ustalić? Nie ma żadnej wątpliwości, że to Tarnaverro był tym, który zniszczył wszystkie podobiny Danny'ego Mayo. A więc to był on, tak? Ach, już przedtem tak mi się wydawało. On nie chce, żeby pan się dowiedział, jak wyglądał Danny Mayo. Ale dlaczego? Oszaleję, jeśli tak dalej pójdzie. Ale jedno jest niewątpliwe i za nic od tego nie odstąpię. Tarneverro jest właśnie tym człowiekiem, którego szukamy. To on zabił Sheila Fane i musimy mu to udowodnić. Chen chciał odpowiedzieć. O tak, wiem. Pan posłucha, zniszczę to alibi, chociażby to miało być ostatnim czynem w moim życiu, kontynuował szef. Chciałem właśnie podnieść jeszcze inny zarzut, powiedział Chen uprzejmie. A mianowicie, a jeśli istotnie miał zamiar zabić Sheila Fane, dlaczego oznajmił mi przedtem, że będziemy mogli uwięzić mordercę Danny'ego Mayo? W jakim celu, jakby się wyraził mój syn Henry, wywlókł on tę sprawę?
Szef oparł głowę na rękach. Och, ja już chyba nic nie wiem. To naprawdę trudna sprawa. Prawda, Charlie? Charlie? Człowiek w mundurze policyjnym stanął w drzwiach i oznajmił, że państwo McMasterowie przybyli. Wprowadź ich, zawołał szef, zrywając się z miejsca. Jedną przynajmniej rzecz możemy zrobić, Charlie. Możemy zniszczyć alibi, a potem sprawa zapewne <laughs> sama się wyjaśni. Sędziwa para Szkotów weszła do pokoju. Ich niewinny, pogodny wygląd obudził w szefie uczucie gwałtownego rozczarowania. Starszy pan z wyciągniętą ręką zbliżył się do Charliego Chena. A, dobry wieczór, panie Chen, więc znów się spotykamy. Charlie wstał. Czy pozwoli pan, że go zapoznam z szefem tutejszej policji kryminalnej? Pani McMaster, również i pani pragnąłbym przełożyć mego przełożonego. Szef chciałby zadać państwu uprzejmie kilka pytań. Słowo uprzejmie wtrącił jak gdyby mimochodem, lecz szef w lot pojął tę wskazówkę. O, bardzo mi miło, rzekł tonem bardzo serdecznym. Przykro mi, że musiałem państwa trudzić. O, ależ bynajmniej, odrzekł starszy pan. Wprawdzie żona i ja nie mieliśmy jeszcze dotąd nigdy do czynienia z policją, lecz jesteśmy wiernymi obywatelami naszego państwa i chcemy być pomocni wymiarowi sprawiedliwości. O, to bardzo ładnie, rzekł szef. A zatem, proszę pana, wedle tego, co już opowiedzieliście komisarzowi Chenowi, jesteście państwo oboje starymi znajomymi człowieka, który sam siebie nazywa Tarneverro? No tak, istotnie. Poznaliśmy go przed laty, był wtedy już wspaniałym chłopakiem. Pokochaliśmy go ogromnie. Szef skinął głową. A zatem wczoraj wieczorem siedzieli państwo z nim na jednym z tarasów Grand Hotelu. Od kilku minut po ósmej do mniej więcej wpół do dziewiątej, tak? O, tak, tak brzmiało nasze zeznanie, odpowiedział McMaster, i możemy przed każdym sądem złożyć na tą przysięgę. To jest sama prawda. Szef spojrzał na niego bardzo przenikliwym wzrokiem. Ale to nie może być prawda, oświadczył. Ale dlaczego, jak pan to rozumie? Przypuszczam, że musi zachodzić jakaś pomyłka, bo mamy też pewność, że pan Tarneverro był w tym czasie gdzie indziej.
Starzec podniósł się z dumą. O, nie podoba mi się pański ton. Nikt nie poważył się nigdy dotąd wątpić w słowa Tomasza McMastera i nie przyszedłem tu po to, by pozwolić się obrażać. Ale ja nie wątpię bynajmniej w pańskie słowa, tylko twierdzę, że być może musiał się pan pomylić. Twierdzi pan, że Tarneverro pożegnał państwa o 8:30. Czy popatrzył pan wtedy na swój zegarek? O, tak jest. A może zegarek źle chodził? Źle chodził? Co? No, szło może o 3 minuty. Porównałem go zaraz z zegarem hotelowym, który wskazywał 8:32 zamiast 8:35, jak na moim zegarku. A pan nie jest już, proszę wybaczyć, młodym człowiekiem, panie McMaster. A czy jest to w Stanach ustawowo zakazane? Nie no, mam po prostu na myśli pańskie oczy. Moje oczy, proszę pana, są co najmniej tak dobre jak pańskie. Pan Tarnaverro opuścił nas o 8:30, a to czas dokładny. Był z nami od chwili, gdyśmy się spotkali po obiedzie, oprócz kilku minut, które spędził na rozmowie z jakimś panem w tylnym końcu holu. Lecz także wtedy był dla nas przez cały czas widoczny. To mówię i przy tym pozostaję, choćby nawet, uderzył pięścią z łoskotem o biurko, miał się nawet cały świat zawalić. Ależ Tomaszu, nie unoś się tak, przerwała starsza dama. A kto się unosi? Krzyknął McMaster. Ale z policją należy mówić wyraźnie, inaczej cię nie zrozumie. Szef zastanawiał się. Słowa starego człowieka, tchnące szczerością wbrew jego woli, wywarły na nim wrażenie. Miał co prawda zamiar go zastraszyć, lecz coś mu mówiło, że ta taktyka zawiodłaby w tym wypadku. Do diabła. A więc ten Tarneverro miał alibi i to dobre w dodatku. Czy zgadza się pani ze wszystkim, co zeznał pani mąż? Zapytał raz jeszcze starszą damę. Z każdym słowem, potwierdziła. Z bezradnym wzruszeniem ramion zwrócił się szef do McMastera. A więc dobrze, rzekł, wygrał pan sprawę. Charlie zbliżył się o krok. Czy wolno mi zadać jeszcze kilka krótkich pytań tym moim starym przyjaciołom? Naturalnie, go śmiało, Charlie, odrzekł szef bardzo zmęczonym głosem. Chodzi mi o bardzo prostą sprawę, mówił Chen uprzejmym tonem. Tarnaverro był młodym człowiekiem, gdy przybył do państwa na fermę.
O, istotnie, potwierdził McMaster. A był wcześniej aktorem w którymś z teatrów, tak? O tak, <laughs> lecz nie miał zbytniego powodzenia. Był bardzo rad, gdy znalazł u nas zajęcie. Tarneverro to doprawdy bardzo dziwne nazwisko. Czy nazywał się tak już wtedy, gdy pracował u państwa? Starszy pan wymienił z żoną szybkie spojrzenie. Nie, wtedy jeszcze nie. A zatem jakiego używał wtedy nazwiska? McMaster zacisnął usta i milczał. Powtarzam, jakiego używał nazwiska, gdy pracował u państwa? O, bardzo mi przykro, panie komisarzu, rzekł starzec, lecz on prosił mnie, by tego nie mówić. Nagłe zainteresowanie błysnęło w oczach Chena. A zatem prosił on pana o to, aby nie wymieniać jego prawdziwego nazwiska? Tak, twierdził, że odrzucił je zupełnie i prosił, żeśmy myśleli o nim tylko jako Tarneverro. Charlie ostrożnie posuwał się naprzód. Panie McMaster, to jest sprawa wielkiej wagi ta, którą mamy przed sobą. Wczoraj w nocy zostało popełnione brutalne morderstwo. Tarneverro nie jest jego sprawcą. Pan udowodnił to sam poprzez alibi, które my uznajemy za równie prawdziwe, jak prawdą jest to, co usłyszeliśmy tu od pana. Tę usługę pan mu już wyświadczył. Uczynił pan to chętnie, ponieważ kocha pan prawdę. Lecz nawet najlepszy przyjaciel nie ma prawa żądać od pana nic więcej. Oświadczył pan uprzednio, że ma pan szacunek dla prawa i sprawiedliwości i nikt nie jest tak ślepy, by miał panu nie uwierzyć. Chciałbym tylko dowiedzieć się od pana, jakie nazwisko nosił Tarneverro, gdy przybył do państwa, do Australii. Starszy pan z niepewną miną zwrócił się do żony. Ja nie wiem. To bardzo przykra sytuacja. Przez swe zeznania nie rzuci pan na niego podejrzenia o morderstwo, ciągnął dalej Charlie. Od tego uwolnił go już pan raz na zawsze, lecz przez dalsze milczenie stanie pan na przeszkodzie naszemu śledztwu, a jestem zupełnie pewny, że to nie może być pańskim zamiarem. Och, sam nie wiem, mruknął stary Szkot. A jak sądzisz?
No, myślę, że pan Chen ma słuszność. Pani McMaster posłała Charliemu uśmiech. Robimy dość, oświadczając gotowość zaprzysiężenia jego alibi. Jeśli ty nie chcesz mówić, to powiem ja. Dlaczego ktoś miałby się wstydzić swego prawdziwego nazwiska? A pewna jestem, że to jest jego prawdziwe nazwisko. O, pani zapatruje się zupełnie słusznie i rozsądnie na tę sprawę, rzekł Chen. Niech więc pani raczy wymienić to nazwisko. Gdy poznaliśmy Tarnewera na naszej farmie, mówiła dalej starsza dama, nosił nazwisko Arthur Mayo. Mayo? Zawołał Chen i wymienił z szefem triumfujące spojrzenie. Tak, zaś dziś rano oświadczył panu, że przybył sam na naszą farmę. Nie rozumiem naprawdę, dlaczego tak powiedział. To nie było prawdą, gdyż musi pan wiedzieć, że on przybył do nas wraz ze swoim bratem. Z bratem? No tak, naturalnie, ze swym bratem, który nazywał się Danny Mayo.